Witajcie widzowie, ogólnie jest robiony stream i rozpoczyna się event Doknesa. Także no, Doknes napisał, że zaraz będzie można event wpisywać. Jest tutaj jakieś marne swoje itemki i zostawiam. Ja ogólnie to będzie taki dzisiaj nietypowy odcinek, bo będę też rozmawiał z czatem na live'ie, nie? To wiele dla mnie znaczy. W ogóle jak teraz tutaj tyle osób siedzi, to jest po prostu idealna rzecz dla reklamowania się po prostu. Nie? Jak zacznie się event, to już koniec, właśnie, już koniec. A, ekwipunek zostanie osób... Aha, event potwierdź. Aha, dobra. Okej, o co chodzi tutaj? Boję się tego. Dobra. Ej, ile tu jest ludzi? To jest 1000 IQ. Dobra, ja tutaj mam wiele możliwości. Siódmy jestem. 173 uczestników. Dobra. Aha, już parę osób wypadło. Jakby jeszcze jest tak wbije, nie? Dobra. Tu jest tyle osób, jakby jeszcze wbijały, to by było piękne, muszę przyznać. Dobra, ale tylko nie wypaść, tylko nie wypaść, tylko nie wypaść. Ej, zaczęło się, zaczęło się, biegnąć, biegnąć gdzieś trzeba. Biegnąć gdzieś trzeba. Tu jest strasznie dużo ludzi. Co jest? Biegnij! Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Doknes nie powiedział, jak rozpoczął, to jest okropne, ale dobra. Jestem ostatni. Aha, no dobra, dobra, dobra. No nie wygląda to dobrze, ale chyba nie będę ostatni. Lecimy. Inni gracze przesuwają, ale nie jest źle, nie jest źle. Tylko nie wypadnij za mapy, nie wypadnij z mapy. Dobra, ja tu jestem jednym z ostatnich, ale może będę jednym z pierwszych. Nie, dobra, nie mam szans na to, ale dobra. Jeszcze jest szansa, żebym wygrał. Zawsze jest szansa. Dobra. Teraz jest chwila dla mnie. Okej, aha, dobra, tylko nie skacz, błagam. Dobra, jednak nie, jednak zepsułem. Jednak zepsułem. Ale wyprzedzam parę osób. Wyprzedzam. No na pewno kogoś wyprzedzam. No wyprzedziłem dużo osób już. Jeszcze chwilę, biegnij. Nie skacz. Dlaczego tutaj są krowy? A chyba to jakby ktoś był głodny. Dobra.
Okej, rozumiem, tu jest parkour taki lekki. Okej, ale to parkour na spokojnie da radę. Okej. Tu się ludzie spychają, ale lecimy dalej. Do przodu, do przodu, do przodu. I tutaj lagi mam w ogóle, ale no. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, w ogóle nie wiem, dlaczego za typem się nie zasuwają te, ale okej. Nie wnikam, nie wnikam. Lecimy, lecimy. Dobra. Tutaj najważniejsze jest nie zginąć, mi się wydaje. Ale raczej nie zginę, no raczej nie ma na to szans. Dobra, parę serc straciłem. Dobra, to jest ciężkie. Dobra, jedzonko, jedzonko dla mnie, jedzonko dla mnie, biegniemy, biegniemy, biegniemy. No nie jestem ostatni, to jest w sensie to nie, to jest najważniejsze, że nie jestem ostatni. Może będą się jeszcze wykruszać. Może będą się jeszcze wykruszać, jest taka nadzieja. A, i tu jest... Okej, czyli to są dla tych, którzy chyba dla tych, co zostaną, dobra. Oni tu lecą, doktor, otwieraj to albo zamykaj, nie wiem. A i w ogóle stąd da się wypaść, dobra, to lepiej tutaj stać. <laughs> Dobra. Okej. Okej. Mam nadzieję, że on to niszczy teraz, bo tu jest za dużo ludzi już. Dobra, trzeba... Biegniemy! Niech to! Dobra. Jezu, oni mnie zepchną zaraz. Okej, nie daj się zepchnąć tylko. Nie daj się zepchnąć. Nie daj się zepchnąć. Nie daj się zepchnąć. Nie dam się zepchnąć im. Nie dam się im zepchnąć. Boję się ludzi, którzy tutaj skaczą. Jak ktoś tutaj skoczy, to od razu się... A, już chyba jednak nie spadnie, ale dobra. Dobra, YouTube to Jakuba, aha, dobra. Ja od razu sobie napiszę, że stream, wiem, że nikt nie wbije, to ja oczywiście dobrze bardzo wiem. Teraz tutaj jest walka o każde miejsce, więc no. Dobra, a z tej strony mogą się spychać, dobra, rozumiem. Z tej strony, uwaga. Nie. No a włączam PvP na chwilę. Nie, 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 nie. Nie spadnij tylko, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. Uciekaj, dobra, jest, żyję, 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 żyję. Okej, idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze.
Dobra, jestem... Dobra. Włączył. Już. Nie. Aha. No i tak, widzowie, mi poszło właśnie. No i nie wyszło, a tak dobrze mi szło, no. 8 minut przetrwałem, no, także to już będzie tyle i elo. To znaczy nie na streamie, ale dla tych, co wiedzą. Dobra, nieważne. Pyk.